Hej dziewczyny! W tym tygodniu redakcja przygotowała dla Was parę ciekawych tematów.
Hello, hello, witam serdecznie, cześć, cześć, cześć. <laughs> Jak tam, co tam, jak tam po weekendziku, opowiadajcie, co tam u was, jak tam? Ja sobie tutaj włączę dodatkową muzyczkę, czekajcie, się przywitam ze wszystkimi za chwilkę.
Moje imię. Moje imię to Karis Kapiko. Karis Kapiko. Aha, pamiętajcie to dobrze. <laughs> Nie pokazuję nic palcem, ej. Mój wiek to jeden i co? Nie wiem. Jeden i chyba coś tam mi ten żabim śluzem się maznęło. Ej, nie mam aż tak mało lat.
Teraz zajmiemy się debiutami nowych modeli. Czeka na nas jeden model 3D.
No, bez przesady, nie jestem aż taki mały. Dobrze, przejdźmy sobie dalej i pokażmy. O, tak, do cyców. Tak, rozmiar ma znaczenie, ale jakby ten. Proszę bardzo, widzicie już cycki, widzicie co mam na górze.
Poka twarz? Na 3-4, co? Odliczacie 3-4? Czat? 3, 4. Hello. Hi.
Dobra, kij w to, jestem. Cześć! <laughs> Witam, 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 witam w śmietniku. Siemanko. To jest model, nowy model mój. Mam nadzieję, że się wam podoba i w ogóle... Dziękuję za patpata. Dziękuję.
O! Let's go party, party, boom. <laughs> Dziękuję, Siła. Matko Siła, dziękuję. Koniec. Let's go party, party, boom, boom. Witam pannę ze ślicznym modelem, dziękuję.
Shiaways Han. 50 złotych. To ja też dorzucę cegiełkę.
To mój pierwszy dzień z tym modelem.
Widzowie jednej VTuberki bili się o timeouty.
A kto pamięta, kto był ten, kto był drugi? Tyski! Panie Tyski, masz timeouta. <laughs> Masz timeouta, na ile chcesz timeouta? Szukała ekran, ukryła ostatni, jestem w nodzie.
Shini Waifu i Mayvi zrobili wspólnie kolaba.
A i w ogóle, kochani, nie wiem, czy widzicie, ale są dwie postacie tutaj na streamie.
To my.
Oh my god, fajnie, nie? A zarobiste to jest. Dzień dobry, witam wszystkich widzów od Mayvi również. Jak coś, to my będziemy
Cześć, wszyscy widzowie Shini.
Ostatnim tematem są urodziny jednej VTuberki.
Się uda. I wszystko pójdzie po twojej myśli. Ale pamiętaj, żeby się nie stresować za bardzo, ponieważ jesteś super osóbką, która jest zresztą bardzo urocza i prze, prze, przesłodziaśna. Naprawdę prze, prze, przesłodziaśna. Co wiele osób tutaj docenia. I jeszcze więcej doceni, czego jestem na pewno pewna.